Aha. Cześć, to my. Frodo i aGa Em.
Hello. Patrz, jaka Agunia.
Tak, i Dawid też jest z nami. Patrzcie, jaka Agunia, jaki Tak, i tutaj, gdzie ty poszłaś?
Dawid jest też.
No, chciałem pokazać.
No właśnie też się szuka.
A tu, patrz, no patrz, no będzie szła. No, patrzcie, jak świeci. Zielone włosy. Ja pierdzielę.
Pierwsza klasa.
Nakupione, wykupione.
Tak, zbierałam, kuźwa. Już się modliłam, żeby ją zbierać na ten strój. Dawid jest Lara.
Tak.
Dobra.
Ale trzeba przyznać, że
Cicho coś, nie?
kasiorę nie chcą. Wiesz co?
Aha, że co, Kasiura?
Kasiurę niezłą chcą za te skiny.
No, ja ze tą szczeliny uzbierałam te złote, nie?
Jezus. A, rycerz.
To super.
Nie dojedzie.
Dawid, chodź tu. O Boże, Dawid uciekł. <laughs> Ja zostałam O Jezu, jak daleko, nie zdążę nawet.
Nie lubię tej mapy, bo to jak zrobimy tam geny, to potem tu się zesramy. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Trzeba to tak podzielić ładnie.
No, to jest ciężko. Dawid chyba po ciebie biegnie, z tego co widzę, skrada się tam.
Wiem, wiem. Tylko że no, niech nie biegnie. Tylko pomalutku, pomalutku. Nie trzeba się spieszyć.
Mhm. Dobra.
O, ale on go goni. To Dawid mi nic tu nie pomoże.
Aha. Dobra, to ja tylko... Wiesz co, wydaje mi się, że on cię ściągnie.
Nie, dobra, no ściągnie, ale...
Mhm, ale będzie leżeć, nie? No.
Dziwne to było, no ale dobrze. No poleciał za Dawidem.
Dobra, ja zrobiłam. Lecę tam pomóc trochę.
Tam...
Nie wiem, czy ktokolwiek gdzieś robi gena. Tutaj by można było.
Wiesz co ona robi? Ona robi tam koło ciebie robiła.
Aha, no to ja zrobię tu.
Czekaj, ja się dziś tutaj, kurde, skitram.
Ja jestem koło tego żółtego autobusu, jakby co.
Ja też. Znaczy tak, no mało wiele. A, tu jesteś.
I on tu pewnie przyjdzie do mnie, nie?
Dobra. Poszedł. Dobra, idę do Dawida.
Mhm. O, najgorzej, że ja się tak świecę faktycznie, nie? Że to jest jakby...
Wiesz, no... Ładne to jest, ale no...
Niedobra, nie?
No, jak tak jest Poczekaj, Dawid. Chodź no.
No, już mam przesrane, że tak powiem. Chłop mnie tutaj... No, no, no. Wysraj się z tym strażnikiem. Ci powiem tyle.
Leczysz mnie? Okej.
Ajajaj, ale błąd zrobiłam. Jest tu gdzieś okno, no. Jak nie będę miała palety, to będę leżeć.
No. Nie, właśnie ja też nie miałem i dlatego tak. Idziesz do tego małego.
On jest bardzo szybki, tak, on już jest za mną, no. Dawid ma jakąś latarkę?
Kurde, ja nie mam ani latarki.
Nie, on ma apteczkę.
Gdzie on cię tam zaniósł?
Się patrzył jeszcze, nie wiem. On to się odwrócił, patrzył, jakby kogoś widział. Się nie zesrał. Tam se ktoś totem?
Tu, okej.
Aha, to nie, Dawid, nie.
Ja robię to. Ja robię też.
Ale Dawid też na górce. Killer biega on.
Pomału, pomału. Za dom
Co? O, coś.
narobię. Co się stało?
Nie, nie, nie. Coś cię przerwało na chwilę. No. Halo, rób. Cały czas wyskakuje, że grasz w DBD. No i cisza. Grzesiu ma...
Jestem, jestem.
A, dobra, jest.
Jestem.
Chciałam powiedzieć, że masz problemy.
Mam, przez chwilę miałem.
<laughs> Techniczne, no to jakby neta przerywało, nie?
Mhm.
Dzięki, Dawid. I teraz...
Idziecie tutaj za domek?
Zaraz przyjdę, tylko sobie jeszcze zrobię totem, żeby mieć już... Aha, on tu idzie. Aha, gdzie to jest?
Po drugiej stronie mapy.
Aha, no to ja tutaj jestem praktycznie przy niej.
A tam poszłaś. Bo mi mówi o ten taki domek inny, wiesz który?
Mhm.
Ten taki... Nie wiem, co to jest, jakiś garaż.
Kurde, najgorsze jest to, że ten gen, co ja robiłam, to jest chyba na zero, jak on go skopał. Dobra, on biegnie teraz jakby w stronę totemu.
Dobra, to ja jestem tu.
No.
Kurwa.
Dawid idzie. Nie, już poszedł. Chodź. Chodź tu, chodź tu.
Gorzej, że tu są fajne dwa geny.
A ona pobiegła, nie wiem, gdzieś w ogóle. No, tutaj ten gen na zero, super.
Coś... Kurde, skopał mi go. A jak ja tu podejdę, to się to włączy, to gówno? To...
A czemu on mi znowu tu idzie? Przepraszam bardzo. Nie wiem, ale tutaj w ogóle nie ma palet w tym tutaj obrębie.
Wracam do mnie. No?
Dostanę właśnie. No i nie mam palety tu.
Fuck.
O Boże, jeszcze mam Dead Hard, ale...
Miałem połowę gena. Walić to.
On bardzo fajnie kopie geny, także one są już zaraz na zero. Kurwa, się zakapućkałam. Nie wiem, gdzie on jest.
Ja tu robię gena, wiesz o tym?
Aha. <laughs> Sorry.
Nie wiem, zdechnę.
Czekaj, chyba mnie zostawił.
Tak, zostawił.
Chodź.
Poszedł. Chodź szybciutko.
No jestem.
To ja cię wyleczę. Wiesz co, miałem tutaj... Kurde, rozwalił mi ten totem. Na szybkie leczonko.
Nie.
Dobra, Dawid skończy, a tutaj chciałbym, żebyśmy skończyli.
Mhm. Gdzie on skończył?
Gdzie to gdzie zrobił?
A tam.
Tam, aha, tu.
Dobrze, dobrze. I tam zostanie nam na środku.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ten, co ja robiłam, ale on i tak pewnie będzie na zero, bo on mi go non stop kopie, jak tam biega.
Tamtą goni, dobra.
Mhm.
Po drugiej stronie mapy. Tylko wiesz, że ten najgorzej będzie.
Masz empatię?
Wiesz, to tutaj jest jeszcze, po twojej lewej na górce jest jeszcze tu przy górce gen.
O, no to może za ten się weźmiemy.
To może ten, bo ten na środku to będzie trudno.
To chodź szybciutko. Idziemy tu.
Chodź, Dawid, idziemy. Gdzie on? Chodź. No, biedna, i on tu przyjdzie zaraz, nie? No.
Tak. No, w trójkę zobacz, jak idzie. Dziadostwo.
Dawid już poszedł po nią, dobra.
Tak, poszedł.
Mhm. Zrobimy ile zrobimy, no. Że on tu szybko pewnie będzie. No, już wraca.
Już lezie.
Mhm. Dawid ucieka, czyli on już jest blisko.
Mhm. Ale on woli gena niż ten. Uważaj.
Kurde, na łeb mi skoczył, no. No szkoda. Nie, tutaj po prostu nie ma gdzie biegać. Jest tak po prostu jakaś ta mapa ograniczona. On zostawia. Poszedł, wrócił tam.
Chyba wrócił, żeby skopać gena.
Mhm.
Ja pierdzielę, by go szlag trafił.
Ciężko będzie. Ja nie wiem, czy my jakiegoś trójgena nie mamy zrobionego.
Pierdolę.
Idę się do szafki wyleczyć.
Tak.
Idę, aha, idę gena. Do Dawida pójdę.
Najfajniej by było, wiesz co zrobić?
Tu masz paletę. Dobra. Wysyła cię tych gnoi, nie? Ja tu jestem w szafce, właśnie koło mnie przebiegłeś.
Chciałbym go stąd zabrać, ale kurwa, nie dam rady. Zostawił mnie. Poszedł do tego gena.
Wiem. Do Dawida, nie?
A, do tego tutaj.
Tak.
Mhm. No, co zrobisz? Dawaj.
Nic.
Pięknie. Dobra, to ja go wezmę.
No, bo jest kuźwa upierdliwy taki, że się po prostu żygać chce nim.
Idę go z tego.
Ale nie, on będzie, on tutaj do tych genów będzie non stop chodzić. Ja nie wiem, gdzie jest trzeci, trzy powinny zostać, nie? Gdzie jest ta laska? Ona jakiś nowy zaczyna gen.
Spierdalaj.
Ale się te geny regresują. To jest ten, co my robiliśmy na górce.
Róbcie.
Patrz. Jak jest mało.
Źle to zrobiłem. Naprawdę to jest ten górkowy?
Ale daleko jesteś.
No wiem właśnie, tylko że on przylezie.
Tak. Szybko tu przyjdziemy, nie zdążymy. Dawid robi inny.
Szkoda.
Ale dobrze. No zobaczymy, może najpierw pójdzie do tego, do Dawida, to byśmy miały więcej czasu chwilę.
Ta. Dawid idzie do mnie.
No to czyli go pogonił stamtąd widocznie.
Jezu, skończycie to?
Kąsek został, no na razie nie słyszę, żeby szedł.
Wiem, widzę.
Chyba że będzie miał Noet, to też nieciekawie. Wyleczcie się tam.
Jezus, drabiny mówię. Bramy są koło siebie. Świetnie po prostu.
Tak. Ja już zaczynam otwierać. Nie mam innego wyjścia.
Boże, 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 Boże. Mhm.
Chodź, Dawid. Idziemy stąd. Nic tu po nas.
Jezus.
Nie dasz rady.
Boże, nie trafił. No dobra, ale mam jeszcze jeden hak. Tutaj przy tym genie górkowym ja otwierałam bramę. Jakbyście mogli ją, no, podciągnąć trochę.
A tu.
Bo on mnie zostawił teraz. Aha, tu jest strażnik przy tej bramie.
No bo on tutaj
On <laughs> będzie chodził między bramami. Bez sens. Totalny bezsens.
poszedł do tamtej. Idziesz tu do mnie?
No wiesz co, no nie za bardzo. Bo jestem chora.
Kurwa.
No właśnie, to jest to.
Pierdolony będzie za mną biegł teraz.
Dobra, lećcie. Aha, ale ty już masz...
No nic, ja ginę.
Czekaj, jestem tu jakby co. Tylko ja cię nie widzę, gdzie ty leżysz.
Uważaj, uważaj. Nie, nie, nie leżę na razie.
Aha, dobra.
Dobra.
No ja już wiesz, posrana.
Słuchaj, a idziesz tam do tej bramy, gdzie otwierałaś wcześniej? Czy idziesz tamtej...
Nie, ja jestem tutaj przy tej twojej teraz. Z Larą.
To weź ten, bo on jest w bramie. No, dawaj, dawaj, dawaj.
Ale mam całkiem otworzyć?
Tak, tak, otwórz, bo ta jest otwarta.
A gdzie wy jesteście? Gdzie ty jesteś?
Ja już jestem przy bramie, uciekaj.
Chodź, Dawid. Dawid, chodź!
Uciekajcie, uciekajcie.
Dawid! Kurwa. Ja
Uciekliście? No dlaczego?
No bo Dawid poszedł.
Przecież byliście przy bramie.
Ale on myślał chyba, że ty nie uciekłeś.
Aha.
Nie uratuje go. Ale jak będzie miał strażnika? Nie ma, Boże.
Szkoda. Kurde, szkoda, bo to by można było, żebyśmy wszyscy.
Tak, ale mi się wydaje, że Dawid myślał, że ty nie uciekłeś.
Wiem, że chciał, żebym ten... Dobra, dobra.
No, bo nie widział ikonki uciekniętej.
Okej.
Nie wiadomo, że mu przerwało internet.
Nie, ja muszę nie zrobić się niewidocznym się zrobię.
A resetujesz router?
A to
Może tak zrobię.
A resetujesz ten router czasami?
No?
czasami.
Pierwsze co?
No ale w grze ci...
To już lepszy byłby internet, Frodo, gdybyś się połączył po Wi-Fi z telefonu na tym podzamczu, bez kitu.
Coś czuję, że tak, no.
No ale przesuń dupę.
Co ty chcesz ode mnie?
Mhm.
Lezie już.
No oczywiście tylko ja jestem, nie?
No Boże, jest obrzyganiec.
Mhm. O!
<laughs>
Markowe części. Dobrze.
Mhm. Denerwuję ją, przysięgam.
Można oślepiać.
Rebeczka. Mhm.
Dobrze.
Mhm.
Mamy to. Gdzieś tu Dawid był. A nie ma Dawida.
Nie ma.
No przecież poszedł parę meczy temu.
Mecz temu, no.
O Boże.
Czemu poszedł?
Nie wiem.
Ale ja potrzebuję help.
Zobaczył twój internet, to stwierdził, że nara.
<laughs> Hit.
Twierdzi. <laughs> Wygrał. Chyba mnie pogięło. O, shit.
Zostawił mnie chyba. Mhm.
Rebeczka teraz <clears throat> na świeczniku.
Ale coś ogarnia, czy nie ogarnia?
Rebeczka?
Nie.
Killer?
Żygaczka. No.
No, nie wiem. Tak sobie.
Mogę tędy przejść? Mogę, dziękuję.
Ja potrzebuję albo totem, albo kogoś.
No bo kupiłam sobie szczelinę, bo jakby jest połowa miesiąca i trochę kasy przeoszczędziłam.
To już szczelinę kupiłem.
To kupiłam, no. Będzie stać mnie na życie.
Ale jeszcze miałeś 50 dni na to.
No ale stwierdziłam, że zapłacę póki mam, bo potem wydam i zaś nie będę mieć kasy.
No ale... Mhm. Ja w ogóle nie zdobędę tego Wiedźmina w tej wannie, bo to trzeba zrobić jedno zadanie killerem, a ja nie chcę.
Czemu?
Nie chce mi się.
No ale to jest jeden mecz. Ty masz 3 osoby powiesić. Czy coś tam, bo ja to robiłam Anką wczoraj czy przedwczoraj.
Ale nie umiem grać. Nie, nie. To jest do dzisiaj chyba ta szufla, czy do jutra popołudnia, tak?
Nie wiem.
A co to jest? Z tą wanną mówicie?
No.
Boże.
Znaczy ja kojarzę scenę, ale do czego ten...
No rzucaj! No czemu nie zrzuciłeś?
No rzucaj! No bo ty chyba zawsze tak robisz.
Palety!
Pogadali.
Zawsze ja biegnę, a ty paletę.
A no, no! Bo jest ten inny tryb, te perki losowane, nie?
No.
No i tam jak robisz zadania, to jakieś tam z Wiedźmina dostaniesz, jak to się nazywa?
Banner.
Nie, baner, o.
A, baner! No dobra. Mhm.
A robisz tam zadania w ogóle, Grzesiek, w tym? Grasz w ten tryb?
Nie.
No to czemu?
To już koniec tego trybu jutro czy kiedyś.
A nie wiem.
Aha. Nie, on taki biedny ten killer troszkę, no mu tu ciężko, bo tu wszędzie korytarze i on się nie ma jak odbijać za bardzo, nie?
No nie wiem, okej. Ale to już jest tego problem.
No właśnie. <laughs> Peszek. <laughs> Dobra, z Rebeczką robię, bo mam kręconki.
A ty, Frodo, ten? Grałeś w dwójkę Elena?
Nie, właśnie w dwójkę nie.
Ja mówiłam właśnie, że w jedynkę grasz.
Jedynkę grałem i nawet nagrałem, ale powiem wam, że to była porażka, to była najgorsza moja seria, bo miałem stary komputer i tak to wszystko kaszlało tam, że łez.
Mhm.
Ale bardzo fajna gra.
Nie wiem, ja to kiedyś tam oglądałam to.
Naprawdę, Aga, polecam.
No jedynka i DLC, ale to nie jest straszna gra.
No, ja się trochę boję.
Nie, no wiesz, no czasem tam wyskoczy ci jeden z drugim, ale...
No wiem, no bo pamiętam, że ty chodziłeś tam gdzieś po lesie, jakimś ciemnym i z tą latarką.
No to takie babaczki, duszki, takie ciemne postaci idą, to nie jest nic strasznego.
No to super, dziękuję.
Ale jako człowieki normalnie to wygląda.
Kurwa.
Nie ma tam nic strasznego.
Grzesiek, a ty w Silenta zagraj dwójkę.
No i fajnie jest zagrać też dodatek, nie?
Ja.
Do Alan.
Dodatek praktycznie tak, bo dodatek kończy historię, ale też nie do końca.
Do jedynki. Wiesz, Silent Hill to ja bym chciał, ale od jedynki, wiesz? Bo żeby w ogóle poznać, o co chodzi.
To będziesz miał okazję, bo się zrobi remake, to będziesz sobie grać.
Ale dwójka się nie łączy z niczym.
Nie, dwójka się nie łączy z niczym.
Nie, no. Też mi ktoś jeszcze mówił. No, Rebeczka, dajesz.
Aha, Grzesiek wisi w ogóle.
Nie, ona mnie ściąga już.
Ale nie powinnam dostać tego. Troszeczkę był D.
A ty Grzesiek, ty będziesz grać w Rezydenta 6 sam potem?
Szóstkę, tak, no nie, bo już nie ma z kim, bo wszyscy już
No to jest... Jezu.
No jak nie ma?
zagrali.
Ile razy mówione było?
A jak nie ma? Właśnie chciałem powiedzieć.
Kto gra? Wy nie graliście w ten? W szóstkę razem?
Nie.
Nie, nie, my w piątkę.
W piątkę.
Piątkę.
Dlatego jakbyś chciał, bo Tumberski nie chce w to <laughs> grać drugi raz.
No teraz mi jeszcze...
Nie, nie.
No, nie chcę.
To jest nie warte nerwów i czasu.
Nie.
Dzięki. <laughs> To my sobie na pewno tam poradzimy.
Słyszycie mnie coś?
Tak, słyszymy.
<laughs>
Teraz dopiero. Jakbyś chciał, to daj znać.
Uczyć.
Tylko sobie internet napraw najpierw.
O ja pierdzielę.
No, możecie przecież razem zagrać w to, a na pewno będziecie się lepiej bawić, bo ta gra nie sprawia zabawy żadnej, tak sama w sobie.
Aha. I mam jeszcze te dwa dodatki, wiecie, do piątki jeszcze do nagrania.
Mhm.
<laughs> Aha, a czemu?
No tak. My nie graliśmy.
Dlaczego?
No bo nie masz.
No to...
No bo to trzeba kupić osobno.
Aha, granie na padzie.
Co to było?
No, gram na padzie i tak cię chciałam leczyć, no.
Aha, okej.
No to ten sam przycisk, przykro mi.
Dodatki są spoko akurat do piątki.
Jakieś dwa są, nie? Dodatki.
Mhm. Tak, to masz Jillka z Chrisem.
No to ja też chcę to grać. Jeszcze Jillka?
Jillka z Chrisem i Jillka z tym Joshem czarnym. Tym takim.
Boże.
Oszukujecie wszyscy mnie.
No a siódemka to już wiadomo, że zupełnie inna gra, nie?
A 7 to co jest Village? Czy Biohazard?
Nie, ósemka to Village. No siódemka to domek, nie?
Co domek?
No farma, że tak powiem.
Farma, no, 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 no.
Farma?
Jezus.
<clears throat> Taka rodzinka
No i tam, nie?
No to
popierdolona, nie?
Tak.
Biohazard jest, nie?
A nie wiem.
No ale Biohazard?
No tak, to jest z tą dziewczynką.
Ale Biohazard to jest druga nazwa Resident Evil. U nas jest Resident Evil, a u Japońców jest Biohazard, każdy Resident Evil.
No a ja widziałam Resident Evil i pod spodem Biohazard było nazwane jako okładka.
Może jakaś była taka, kurwa.
Ja mam jeszcze coś takiego... Słyszycie mnie, czy nie?
Mhm.
Tak, tak.
<clears throat> Taka, że łazisz <laughs> na takim statku.
Tak.
To nie wiem, co to za część jest.
No to jest Revelation Jillka.
Revelations. Tak.
Aha, no ale to do...
Co to miało być?
Pewnie mnie nie słyszycie, pewnie.
No, że na statku i coś dalej.
Tak, że Jillka. No i co dalej? Okej.
Ale mnie tepie. Słuchajcie, muszę router
Reut.
Nie, dramat w ogóle. Jeszcze w
to
No nie wiem.
nocy.
właśnie na tym statku.
No to jest Jillka, Revelation.
No, ale to jest bardzo...
No tak.
Tak, ale to jest taka bardzo uproszczona gra. W sensie robiona małym kosztem.
Ale to jest jakaś część, ja mam to...
No ona jest, to jest osobna seria, ale no tak, powinieneś zagrać.
No to ja też chcę.
No to graj sama.
Nie, no to trzeba po kolei. Ktoś by musiał kolejność napisać, jak w to się gra. Jak powinno się, o może.
No po szóstce już na pewno powinniście grać wszystkie Revelations.
Po szóstce dopiero.
Nie, nie, no bo to się dzieje trochę wcześniej, ale to nie ma znaczenia, bo tak bezpośrednio się nie łączy. On mnie cały czas goni, już mam go dość głowy mnie boli tej muzyczki.
Muszę się router resetować, bo to nie wiem.
Zaraz. No właśnie idę po tym meczu.
Bo ja nie wiem, kiedy ten, czy gadasz coś biedne i my cię nie słyszymy.
Gadam, gadam.
Ale kurde, żeby aż tak robiło.
Nie wiem, to jest...
No ja ostatnio też miałam problem niby, bo mi jakoś prędkości spadły, ale w grze tego nie było odczuć.
On ma już hajnę na mnie, bo ja te 5 minut to gadamy o tym rezydencie, to się ciągle gonię.
No i wtedy właśnie jest najlepiej. Takie tematy i tak się fajnie gra.
<laughs>
Idę jakiś gen szukać szybciutko.
Ostatni mam latarki już przez to wszystko.
No i te punkciczki. Mówię, dobra, to ja ten ubiór kupuję. Jeszcze głowę jej mogłam kupić, bo 7200 miałam jeszcze uzbierane, to i tą głowę zieloną.
Ubiór.
Te warkoczyki głupie, bo one są przyklejone do ramion i ta tekstura się rozciąga, jak ona kręci głową. Brzydko to wygląda.
Ty to kupujesz gdzieś na Steamie, czy gdzieś można to jeszcze gdzie indziej?
No w sklepie tutaj w Dybydynie.
No, no, dobra, dobra. Myślałem, że... Nie, chodzi mi o te mikrobiomy takie złote czy coś, to można gdzie indziej.
Tak, tak, tak. No to tam przez tego.
Mhm. Okej.
Tą szczelinę, nie? I wtedy one się zbierają. Się zadania robi.
Mhm.
No. No to też, kurde, no na jeden ciuszek praktycznie, bo to ciuszki drogie.
No tak.
Skończymy.
Mhm.
Mhm.
No mamy kręconki, ale on tu będzie biegł od razu rozpędzony, ja nie widzę przez ten bąbelek. No właśnie, Grzesiek dokończ.
No popatrz.
Kurwa. Bo ma tego.
Widzisz to?
Tak, bo ma czuwaka, nie?
Ale on się nie agresuje wtedy, nie?
Robi chyba. Nie robi.
Tak?
Nie wiem, zależy czy iskrzy pod tymi mackami, czy nie. Jak iskrzy, to znaczy, że się regresuje.
Nie mogę tego zrobić teraz jeszcze.
Nie mogę.
Cały czas są
Nie mogę tego zrobić.
macki.
Nie mogę tego zrobić.
Nie mogę tego zrobić. Gdzie to było?
Nie wiem właśnie.
W try.
A gdzie biblioteka była?
Larwa gadała cały czas. <laughs> Po polsku.
<gasps> Mori.
Tak?
Mhm. No widziałam, jak już 3 razy pomylił przycisk, to już wiedziałam, że chce Mori <laughs> robić.
Taki ciulas ci zrobi. To naraz nie.
Proszę mnie pomścić, biedną mnie.
Ja nawet przyznam się szczerze, że nawet nie wiem, kiedy wisieliście po dwa razy, ale okej.
Ja też nie wiem.
On jest na kapkę, nie?
Ja też nie wiem, co pada hit. On nie pozwoli tego gena.
Dobra, lezia za mną.
O, niedużo się zrobiło, ale jakiś regres był, bo on tego nie kopał.
Widzę twój strój i tak robię.
Kończycie go? Kończycie.
On się cały czas mieni, ten twój strój, jak ty umarta.
Tak? Idź tam teraz mnie, pokaż mi.
<laughs> Leży, pa.
Ba, biedna. Latarkę sobie weź.
O Jezu, zaciąłem się.
No mieni się, to fajnie, nie?
<clears throat>
Fajny to jest zrobiony efekt. A Grzesiek też umiera.
No, no.
Boże. A ta rybeczka w ogóle co przez cały mecz?
Nie wiem.
Ja nie widziałem ani razu.
Ona się skrada, dopiero teraz idzie do bramy.
Mhm.
No, ja bym jej nie wypuściła na twoim miejscu. Niech on idzie do ciebie.
A ogólnie to
Jest światełko już?
jest.
Tak? Jezu.
Ciekawe, czy Noah to jest w ogóle.
Przepraszam. Nie.
Że ona mnie nie zdejmie. Ona mogłaby bramę, ona robi, ale to jest bardzo daleko.
Widzisz ją?
A ja Dead Hard nie zrobię nawet. Muszę przeczekać to pod tą paletą.
O Boże, jak późno oślepiło, za gówno.
Ja nawet nie wiem, gdzie jest ta brama.
Dobra.
No teraz to już też nie wiem.
Grajcie sobie, dobra?
Dobra.
No.
Ona jest uciekła, tak? Nie wiem, jest śmieszna chyba.
No to z was? O Boże, myślałam, że to... Myślałam, że to był włas, to było krzesło przez... No też ci zrobi. No.
No, na razem. Ładną ma broń.
Tam icy. O Jezu.
Boże, ten dźwięk. Nagrałem.